12 dzień listopada. A, piękna alejka. Aha, oświetlona, latarenki wcale nie takie wypasione. Cisza, spokój, wszyscy siedzą w domkach. A tu idzie też jakaś miłośniczka spacerów po ciemku, a może po prostu idzie do domu. Tak czy inaczej. A już mówiłam, jaka data? No dobra, 12 dzień listopada 2025 rok, żeby nie było. No i ja, miłośniczka listopadowych ciemnych popołudni, no wyruszyłam, bo dzisiaj po prostu miałam przedpołudnie z przygodami, no to po prostu pomyślałam sobie, że trzeba kuć żelazo póki gorące. Jeśli mam coś do powiedzenia na ten temat, to właśnie wyruszyłam no tą alejką, którą zwykle przemierzam moją trasę spacerową za dnia. No a dzisiaj będzie wieczorową porą, ale potem jako wieczorową trzy jest dopiero popołudnie. Tak czy inaczej, a za to szczególnie. No i dzisiaj będę się przechwalać na prawo, na lewo i opowiem pewną historyjkę, która może będzie dla kogoś jakimś wzmocnieniem, a może wzorem do naśladowania. Noż ja taka wspaniała Anka, no to po prostu tylko mnie naśladować. A sprawa była banalna, wszystko obmyśliłam w mojej główce ślicznej. Oczywiście, że dorobię kluczyk, że pojadę tam, gdzie pojadę, że otworzę to, co otworzę. No, taka skrzynka od elektryczności. No, nie będę wtajemniczać w różne inne szczegóły, bo to nuda. No, w każdym razie plan był bardzo precyzyjnie i co do godziny wszystko ustalone. Ja ze sobą ustaliłam. No i oczywiście dobieram się do tej skrzynki na takim korytarzyku. <laughs> Ale kluczyk, który byłam uprzejma dorobić za całe 26 zł. To dobrze, piękny kluczyk, tylko że on do skrzynki, ale tej od listów. No i co? No i D. No i cały plan po prostu wziął w łeb. Natychmiast ten plan wziął w łeb. No i wszystko, co było tak dobrze uplanowane, wzięło w łeb, no. Ale ja za to szczególnie jestem z siebie zadowolona i dumna, że nawet mi jeden nerw się nie ożywił. Po prostu kompletnie, kompletnie zero. O, jakie wesołe towarzystwo. Kompletnie zero zdenerwowania. Pomyślałam sobie, aha, Widocznie teraz to jeszcze nie jest ten czas, żeby tę sprawę pchnąć do przodu. No to jak nie można jej pchnąć, to ja nie będę jej pchać na siłę, jak się nie da. A po co? No i po prostu, jak to się mówi, odeszłam z kwitkiem, nie załatwiwszy sprawy. No nie powiem, inwestycja czasowa była. Jak najbardziej trzeba było przejechać przez pół miasta. Dobrze, że metro to poszło szas prast. No, 40 minut tylko. Tak czy inaczej, byłam taka dumna i zadowolona, że nie było we mnie tej reakcji takiego poruszenia, takiego zdenerwowania, takiego wymyślania sobie, Boże, jaka głupia jesteś, co ty nie pamiętasz, że ten klucz to... A kompletnie nic. No to, a za to szczególnie jestem zadowolona z siebie i dumna, że po prostu podeszłam do sprawy jak do sprawy, której nie udało się załatwić teraz, bo może trzeba ją załatwić później. A najlepsze było, jak porozumiałam się z bratem i bratową i okazało się, że wytłumaczono mi, że właściwie <laughs> to wcale nie musimy tego załatwiać, wcale nie musimy tego regulować, bo tak naprawdę to po co? A ja tak sobie to umyśliłam, już nie mówię o szczegółach, bo to nudne. Tak sobie umyśliłam po rozmowie z panią telefonicznie, kiedy dowiadywałam się tam o różne sprawy, zaległości jakieś rachunkowe, które przyszły nie wiadomo skąd. I dowiedziałam się, że tak, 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 to trzeba uregulować, bo jak nie, to ojojoj. O. Doszliśmy wspólnie do wniosku, że nic się za tym nie kryje, ani nic kompletnie za tym nie idzie, że możemy spokojnie to odpuścić. I mimo to nie wyrzucałam sobie, ojej, no i po co mi było jechać taki kawał drogi, ojej, i tyle czasu zmitrężyłam, ojej. Po prostu aż mnie zadziwiła ta moja reakcja. Kompletnie zero jakiegoś zdenerwowania, poirytowania albo wymyślania sobie od <laughs> różnych głupiutkich. No. I po prostu polecam każdemu. I nie wiem, czy to może mój trening tak dobrze zaowocował. To moje przekonanie, że są sprawy ważne, ważniejsze albo takie nieistotne, albo Albo takie, na które człowiek niekoniecznie ma wpływ, no to jak nie ma wpływu, no to może nie warto się za mocno tym emocjonować. A od tego nie zależało ani życie, ani zdrowie, ani nie wiadomo co. I przyznam się szczerze, to jest takie wzmacniające, to jest takie budujące, to jest takie coś, co pozwala myśleć o sobie. Tak, Anka, lubię cię, a za to szczególnie. Uuu, jaka ciemnica. A proszę bardzo, jak wygląda tu moje pole pod lasem, po ciemaku. No, w ogóle nie wygląda po prostu. Tam z daleka samochód nie leci, chciałem powiedzieć leci, ale jedzie. A tu jakiś człowiek, który i tak wybiegnie bez względu na to. O, no, a mógł oczyścić <laughs> swój nos później. No tak czy inaczej, wracając do sedna sprawy, takie sytuacje to kopalnia wiedzy o nas. To coś, co jest bardzo istotne. I jeśli nawet okaże się, że jest to jakaś przeszkoda, że jest to coś, co kompletnie nam nie przyniesie zadowolenia. Kurczę, muszę wejść do papiernika, kupić sobie coś odblaskowego na plecaczek i na rękaw, bo to żarty się skończyły. Ja tu jednak chodzę czasami takimi jakimiś ciemnymi tego i tak dalej. No dobra, muszę sobie to kupić koniecznie i to zrobię zaraz, zaraz jak tylko udam się w tamtą alejkę. No tak czy inaczej, po prostu takie sytuacje są bardzo istotne, są bardzo ważne. Są, jak już powiedziałam, źródłem i kopalnią wiedzy o nas. Czy ja, taka zakochana w filozofii stoików, potrafię choć od czasu do czasu zastosować tę filozofię? Ale pięknie, ja nie mogę, chyba tu muszę zostać, żeby to zaraz sfotografować. No właśnie, właśnie, właśnie. Bo pięknie się o tym czyta, pięknie się o tym słucha, ale jeszcze piękniej się to praktykuje.
Te same słowa.
No, to jestem. Ho, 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 karteczka mi spadła, moja ściągaweczka, o, ho. Ale fajnie.
A za to szczególnie jestem z siebie dumna. Właśnie za to opanowanie, za ten brak jakiegoś poruszenia, które mogłoby zdenerwować mnie i popsuć cały dzień. A po co? <laughs> Ja wróciłam do domu w doskonałym humorze. I cały dzień był piękny. No, do pięknego, spokojnego, radosnego wieczoru z taką refleksją właśnie. Ciekawe, za co wy jesteście szczególnie z siebie dumni.